Zgodnie z prawem Unii Europejskiej, radiowe urządzenia sieciowe mają ograniczoną moc nadawania. W paśmie dwa i cztery gigaherca mogą działać z mocą stu miliwatów. Nie wszystkie urządzenia osiągają jednak to maksimum. Ten instruktaż omawia konstrukcję prostej anteny zwiększającej zasięg naszego routera. Konstrukcję anteny rozpoczynamy od podstawy, do której przymocowujemy reflektor o długości sześćdziesięciu milimetrów. W konstrukcji anteny Yagi-Uda dyrektory będą nieco krótsze od połowy fali. Ich ilość będzie miała wpływ na końcowy zysk, a w konsekwencji zasięg konstrukcji. Oryginalna antena naszego routera, przymocowana opaską zaciskową, będzie służyła jako element aktywny, którego generowaną falę elektromagnetyczną skupią i ukierunkują dyrektory. Tak przygotowana nakładka pozwoli na zwiększenie kierunkowej mocy urządzenia o około dziewięć decybeli. Na potrzeby prezentacyjne omawianą antenę można wykonać z kartonowej podstawy i odpowiednio przyciętych, wyprostowanych spinaczy biurowych. Zauważalne zwiększenie zasięgu sygnału sieci będzie widoczne natychmiastowo po zamocowaniu nakładki w połowie długości oryginalnej anteny routera. Pamiętać należy, że przy zastosowaniu tej anteny ważna będzie polaryzacja fali elektromagnetycznej. Ustawienie poziome spowoduje szerokie rozchodzenie się sygnału, lecz zmniejszy efektywność urządzeń z antenami ustawionymi pionowo. Po pewnym zamocowaniu nakładki na antenę routera i doborze polaryzacji sygnału, pozostaje już jedynie ustawienie odpowiedniego kierunku, w którym urządzenie będzie wysyłać fale radiowe.